Drodzy bracia i siostry, ten dzień, kiedy wspominamy świętego Marcina z Tours, jest szczególny z tych dwóch racji, o których już wspominałem. Najpierw ten dar łaski Bożej, który otrzymała nasza ojczyzna, bo przecież jest to dar Pana Boga, wielki dar, wolność, niepodległość, bo przecież Polska, będąc pod zaborami, nie miała szans na to, żeby się wyzwolić sama. Gdyby nie to, co dokonało się wtedy, że zaborcy napadli na siebie, że osłabili się nawzajem, tocząc walki pomiędzy sobą. Oczywiście kosztowało to życie i bardzo wielu naszych rodaków, ale stworzyła się ta przestrzeń, w której mogła się pojawić polska niepodległość, przestrzeń, która jest darem Pana Boga i którą Pan Bóg chce, abyśmy wykorzystywali. Mówi święty Paweł dziś w pierwszym czytaniu, łaską jesteście zbawieni przez wiarę. To jest rzecz fundamentalna, Boża łaska. My nie zarabiamy na łaskę, ona jest darmowym darem. Łaską jesteście przez, zbawieni przez wiarę. Nie pochodzi to z was, ale z Boga, żeby się nikt nie chlubił. Owszem, i dobre uczynki są ważne, ale nie wszystkie dobre uczynki. Te, by idąc za apostołem, podkreślić uczynki, które Pan Bóg przygotował dla nas, abyśmy je pełnili. Bo jest wiele różnych dobrych uczynków, ale to, co najważniejsze, to, co pokazuje w naszym życiu, także w życiu naszej ojczyzny, Jego moc, to są te uczynki, które Pan Bóg dla nas przygotował. Bo, jak będą, będzie podkreślał święty Paweł, że nikt nie zbawia się, nie osiąga usprawiedliwienia przez uczynki prawa. My jesteśmy przez, przez wiarę zbawieni. I ponieważ jesteśmy zbawieni, dlatego dokonujemy dobrych czynów. Nie zbawiamy się przez dokonywanie dobrych uczynków. Dobre uczynki są owocem zbawienia, jeśli przyjmujemy przez wiarę miłość Pana Boga i pozwalamy się prowadzić, tak jak pozwalał mu się prowadzić święty Marcin, który wystartował w bardzo trudnej sytuacji. <clears throat> Był bowiem, jak słyszeliśmy, synem legionisty rzymskiego. Jego rodzina była rodziną pogańską i ojciec Bardzo chciał, żeby syn był rzymskim oficerem. Już przez imię, które mu dał, ponieważ łacińskie Martinus pochodzi od, od Marsa, od boga wojny Marsa. Bóg wojny w panteonie rzymskim nazywał się właśnie Mars. I Martinus znaczy mały Mars, Marsik. Już widać w tym imieniu, co chciał ojciec zapisać w życiu świętego Marcina, do czego go przeznaczył i zmusił go faktycznie, choć ten nie chciał, aby został rzymskim żołnierzem. Ale dzięki też temu posłuszeństwu ojca święty Marcin odkrył to, co potem stało się treścią jego życia, bo to właśnie w wojsku rzymskim spotkał chrześcijan, tam się nawrócił i postanowił żyć jak chrześcijanin, to znaczy nie brać broni do rąk, nie walczyć. Żołnierz, który nie chce walczyć, nie chce nikogo zabić. Chciał się zwolnić z legionów rzymskich, ale dowódcy się na to nie zgodzili. Kiedy przyszło do bitwy, postawili go bez broni w pierwszym szeregu. Marcin miał, te, miał wiarę, ufał Panu Bogu i Pan Bóg zbawił go, dał mu doświadczenie zbawienia, bo co się okazało? Że kiedy te wojska rzymskie stały naprzeciw Germanów, w międzyczasie toczyły się rozmowy pokojowe i doszło do rozejmu. Bitwa się nie odbyła. Wszyscy ocaleli. Razem z nimi święty Marcin. I to był dla niego tak mocny znak, że poświęcił swoje życie, zwolnił się już wtedy z wojska, pozwolono mu na odejście z wojska i poświęcił swoje życie ewangelizacji. Ale od czego tę ewangelizację zaczął? Od tego, że wrócił do domu i ewangelizował swoich rodziców. Nawróciła się wprawdzie tylko jego matka, ale jednak się nawróciła. I dalej poszedł do Ilirii, gdzie głosił Ewangelię, gdzie był prześladowany i tak dalej. Głosząc Ewangelię. Pan Bóg go prowadził i ta udzielał swoich łask. Bo też łaska nabiera mocy w nas wtedy, kiedy wierzymy, kiedy idziemy za Bożymi wezwaniami. Wiara wzrasta w miarę, jak dokonujemy tego, do czego Pan Bóg w wierze nas wzywa.
I dlatego święty Marcin z tej niewielkiej wiary, którą miał na początku, stał się wielkim świętym dla średniowiecza. To jedno wielkie światło właśnie wiary i nie tylko wiary, ale tego, co z wiary płynie, tego, do czego Pan Bóg nas wzywa, tych uczynków, które nam daje do pełnienia, także szczególnie uczynków miłosierdzia. Bo też, jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii, można się zamknąć na Bożą łaskę, tak jak ci dwaj bracia, których, którzy idą niby za Panem Jezusem. Zwłaszcza jeden z nich idzie za Panem Jezusem, a okradł z dziedzictwa swojego brata. I ten brat, wcale nie lepszy od tego pierwszego, przychodzi do Pana Jezusa i publicznie oskarża swojego brata o to, że zabrał mu dziedzictwo. Myśli, myślelibyśmy, zabrał mu spadek, myślelibyśmy, że no, powinien Pan Jezus przyznać rację temu okradzionemu. Tak byśmy pewnie postąpili. A Pan Jezus zachowuje się inaczej. Mówi: człowieku, kto mnie uczynił sędzią albo rozjemcą nad wami? Ja się nie chcę mieszać w wasze sprawy, bo po jednej i po drugiej stronie stoi chciwość. Jeden i drugi, i ty, i tamten, twój brat, który chodzi niby za mną, ale w gruncie rzeczy ma serce zamknięte. Jesteście chciwi. Łaska nie ma do was dostępu. Łaska ma dostęp do człowieka, który ma serce otwarte na Boga i, i Boga słucha, a nie do kogoś, kto chce używać Pana Boga, jak tamci, czy Pana Jezusa, aby załatwiać swoje sprawy. W gruncie rzeczy pokazując, że co innego stoi na pierwszym miejscu, a nie Bóg, a nie Jezus, nie Jego Ewangelia. I dlatego otrzymujemy tę przypowieść pokazującą, jaka jest wartość tych dóbr, jaką jest głupotą trzymać się ich i starać się urządzić swoje życie, kierując się właśnie dobrami tego świata, a nie Bożą łaską, bo i wiara jest łaską. Przychodzimy tutaj właśnie po to, aby się tą łaską napełniać, aby nasza wiara wzrastała i aby, abyśmy pełnili te uczynki, do których Pan Bóg nas wzywa. Uczynki miłosierdzia, wyrażającej się także w hojności, czego przykładem jest właśnie dzisiejszy święty, święty Marcin. Amen.